Siemaneczko, z tej strony Marcin Gracz, a dzisiaj znów będziemy grać w Scary Stranger trzy D i na, dzisiaj przed nami jest Unbearable Prank, czyli coś z y, niedźwiedziem. Pewnie niedźwiedź y, będzie musiał y, zaatakować tego gościa. Y, zróbmy coś, y, żeby jego życie... Bla, bla, bla. Hmm. Przestraszmy go najmocniej na świecie, no. Musimy go tak wystraszyć, jak jeszcze nigdy dotąd nie był przestraszony. Pewnie przy pomocy tego niedźwiedzia.
Oh?
Sztucznego niedźwiedzia? No, no tak. Jak on już teraz się go boi?
You don't scare me. Well, I'll teach you a lesson.
Co za, co za cykor. Boi się martwego niedźwiedzia. Wypchanego. Dobra. Oczywiście sprawdziłem sobie, jak to przejść, bo nawet wiedząc, jak to przejść, nie umiem tego przejść.
Where'd he go?
Ostatnio też wiedzieliśmy, co trzeba zrobić, ale był problem, nie? Także teraz zróbmy to po prostu, bo i tak nie będzie łatwo. Trzeba wziąć tak, masło, butter, wrzucić mu do kawy. Potem trzeba spierniczać i wziąć bodajże,
No one can compete with my collection.
bodajże linę. Gdzie jest lina? O, jest lina. Nie wszystko pamiętam, więc zapamiętaj te wszystkie rzeczy. Dobra, on teraz pójdzie do kawy. Coś tam mu się stanie z tą kawą. Nie pamiętam co. Zobaczymy.
You think you can mess with me, boy?
Powiedzcie mi, jakim cudem go... Mówiłem, ta gra nie ma... Jakim cudem on mnie złapał? Na środku pokoju. Widzieliście, to była ta lampa na środku. Mnie tam nie było. Przecież to jest jakiś błąd gry. Mnie tam nie było. Nagle gościu się teleportował na mnie i mnie ubił. Wie ktoś jakim cudem? Bo moim zdaniem to jest niemożliwe. Ja pierdzielę. Dobra, zaczniemy teraz od liny. A teraz co on robi?
No one works harder than me.
Dobra, to są te drzwi. On idzie... Dobra, czekamy. Widać moje drzwi w tle. Czekajcie. Dobra, otworzyłem idealnie w dobrym momencie. Teraz lecimy do tej cholernej kuchni. Nie mam pojęcia, dlaczego tak się stało ostatnio. Teraz się oddalimy bardziej na wszelki wypadek.
Ah, my crutches.
On se podlewa kwiaty, dobra. I spierdzielamy.
No one can compete with my collection.
Tu. Jak teraz mnie złapie, to już nie wiem jakim cudem. Z dworu tu nie wejdzie.
Jestem daleko. Nie idziesz tu, nie? Nie, nie idź. No man. Teraz głowę mu ucięło, widzieliście? Coś jest nie tak z tym typem i z tą grą też. Zdecydowanie. Dobra, pij tą kawę, facet. No i co się mu stanie? A, oblał się masłem, dobra.
Uh, that was a close one.
Dobra, oblał się masłem. I co teraz zrobi?
Wait till I get my hands on you, boy.
Znowu ucięło mu głowę. Nieważne. Wygląda, jakby to nie było masło, tylko kupa. No ale to jest masło wymieszane z kawą, no to może wyglądać jak kupa. No ale wygląda, jakby się obsrał na klacie. W sumie ten gość jest do wszystkiego zdolny. No, gdzie ty idziesz? Dobra, idzie do tego pokoju na łóżko i ściąga ciuchy, dobra.
This brings me so much peace.
Czaję bazę. Muszę coś, coś zrobić z tymi ciuchami.
I need...
Ty, on już tu jest. Już się kąpie, to trzeba szybko. A, to jest klucz. Dobra, to jest klucz. I wiem, że muszę mieć te rolki. To sprawdziłem. I spierdzielam jak najszybciej.
They'll show anything on television these days.
Szybko, szybko, żeby mnie nie zauważył. Dobra. Mamy klucz do tego pokoju, co on go zamknął. Gdzie on jest? Tam jest kłódka, dobra. Jest kłódeczka. To...
I'll the misery you put me through.
Nie, nie, goni mnie. Był akurat na dole?
Yeah, they think to mess with me.
<laughs> Myślałem, że jest za mną. No bo jak inaczej by mnie zobaczył? Ta gra jest niemożliwa. No, zacząłem uciekać w dół. No bo skoro mnie goni, to znaczy, że mnie widzi, to znaczy, że jest u góry. A on był akurat na dole. No to przecież to nie ma sensu. Chyba że mnie usłyszał. Ja nie wierzę po prostu. Ja nie wierzę. Jak ja tą grę miałbym przejść, gdybym jeszcze musiał zastanawiać się, gdzie to leży. Ta gra to jest masakra. No ale doszliśmy kawałek dalej. Teraz się uda. Musi się udać. Skip, skip, skip. Lecimy. Masakra. Nie czaję tego. Co jest nie tak z tą grą? Czemu on stoi znowu na środku, jakby nigdy nic? Co on robi? Kontempluje?
No one works harder than me.
Hmm. Jakim cudem? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie, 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 dobra. Déjà vu mam. Już mnie goni, no.
Give you the count of ten to get your no good keister.
Ja pierdzielę.
You're in so much trouble now, boy.
Patrzcie, jak przeskoczyłem to. Dobra, spadaj stąd. Muszę ci do kawy wbić.
No one works harder than me.
Dobra, mamy masło maślane. Rzucamy. On idzie te. Nie, on idzie do mnie.
Can compete with my collection.
Ja pierdolę. To ja muszę teraz jakoś tędy, muszę do tego pokoju dojść, jak on tutaj będzie zdejmować ciuchy. Tu, tu, dobra. Da się to wziąć z ziemi? Nie da się? Come on.
Dobra, po prostu to przeskoczę. Dobra, oblał się.
Ah, that was a close one.
Teraz to ogarniemy. On po, pójdzie, odłoży te ciuchy, ja tu jestem już gotowy za drzwiami, chyba że mnie wykryje przez te drzwi, może się lepiej oddalę trochę.
Till I get my hands on
To nigdy nic nie wiadomo z tym typem. Potem pędzimy. Na pełnej.
This brings me so much peace.
Dobra, zdjął ciuchy. Trzy, cztery.
I need to stay strong in order to crush those little pests.
Lecimy. Hop. Szybciej. Hop. Mamy. Mamy. Zamknę na wszelki wypadek. I do góry, do góry, do góry. W międzyczasie klucz.
No one works harder than me.
Szybko. Weszliśmy. Zamykamy drzwi. Tu jest klucz. Teraz rolki na tego pawiana. Teraz tu. Do drzwi. Teraz tym kluczem tu.
I'll give you a count of ten to get your no-good keister out of my property.
Zdjęliśmy kłódkę. Teraz tylko uciec. Teraz tylko uciec. Żeby tylko tu nie wszedł. I się uda. Żeby tu nie wszedł, bo on kurde naprawdę jest zdolny do wszystkiego. Jest, jest.
I can't wait to show that stupid bear.
Haha!
Oh!
Uhuhuhu. Patrzcie go! Jaki z niego jeleń. Jeszcze spadł! Uuu. Dobrze, że obok tego narzędzia tutaj jeszcze coś się stało. <laughs> Jest aż, aż purpurowy ze strachu. A obok niedźwiedź. No. I ta gra nie byłaby sobą, jakby jeszcze nie zrobili tego absurdu. Merry Christmas, moi drodzy. Trochę spóźniony, ale śnieg za oknem jeszcze jest. Zima stulecia, co nie? To co, łapeczka w górę? Mile widziana. Yy, na święta. I co? Subik z dzwoneczkiem. Słyszycie te dzwoneczki? To są dzwoneczki z waszych subików z dzwoneczkiem. Jak nie macie, to się upewnicie, że macie. <laughs> Dzięki, cześć!